Zadanie dwunaste. Diagram ilustruje rozkład ocen z matematyki w klasie pierwszej B. Odpowiedz na pytania. Ile procent uczniów klasy pierwszej B otrzymało ocenę bardzo dobrą? Widzimy, że oceny bardzo dobre mamy zaznaczone takimi kredeczkami, czyli u nas będzie to ta część, czyli odpowiedź brzmi piętnaście procent. B. Ile procent uczniów klasy pierwszej B otrzymało ocenę celującą? Ocenę celującą mamy zaznaczone takim pustym polem, czyli to będzie ta część. E, tu nie mamy napisane, ym, ile to jest procent, więc musimy sobie obliczyć, czyli co od stu procent, czyli od całości, odejmujemy o, wszystkie te pozostałe oceny, tak? Czyli minus trzydzieści pięć procent, minus trzydzieści procent, minus piętnaście procent, minus pięć i minus dziesięć procent. Czyli ile nam wychodzi? E, sto minus trzydzieści pięć to mamy sześćdziesiąt pięć, odjąć trzydzieści to mamy trzydzieści pięć, odjąć piętnaście to mamy dwadzieścia, odjąć pięć piętnaście i odjąć dziesięć to zostaje nam pięć procent. Czyli ocenę celującą otrzymało pięć procent uczniów. I C, klasa pierwsza B liczy dwadzieścia uczniów. Ile uczniów otrzymało ocenę celującą z matematyki? Czyli co? Teraz wiemy, że ocenę celującą otrzymało pięć procent uczniów całej klasy, a wiemy, że uczniów jest dwadzieścia, czyli pięć procent razy dwadzieścia. Obliczamy pięć procent z dwudziestu, tak? Zamienimy sobie pięć procent na ułamek zwykły. Tutaj nam się skrócą dziesiątki. Yy, piątka z dziesiątką tak samo. Przez pięć możemy skrócić, to tu zostanie jeden, tutaj dwa. I co? U góry zostaje nam jeden razy dwa to dwa, na dole dwa, czyli dwa przez dwa to po prostu jeden. Czyli tylko jeden uczeń dostał, y, ocenę celującą. Drugie pytanie. Ilu uczniów otrzymało ocenę co najmniej dopuszczającą z matematyki? Co najmniej, czyli może być, y, dopuszczająca, dostateczna, dobra, bardzo dobra i celująca, tak? Czyli wszystkie oprócz niedostatecznych, oprócz jedynek. Y, czyli co? Wiemy, że niedostatecznych jest, mm, tutaj jest pięć procent. Czyli pozostałych ocen jest dziewięćdziesiąt pięć procent, tak? Czyli liczymy dziewięćdziesiąt procent z dwudziestu oś-, z dwudziestu osób. Czyli tak samo sobie zamienimy na ułamek zwykły. Raz dwadzieścia, tu nam się skrócą zera. Przez dwójkę też możemy skrócić, to tutaj zostanie jeden, tutaj pięć. I dziewięćdziesiąt pięć podzielić na pięć to jest dziewiętnaście osób. Zadanie trzynaste. Kasia wybrała się z rodzicami do parku rozrywki. Za dwa bilety normalne i jeden ulgowy zapłacili w sumie sto dwadzieścia sześć złotych. Kasi przysługuje trzydzieści siedem i pół procent zniżki. Ile kosztuje bilet normalny do tego parku? Czyli co? Za X możemy sobie oznaczyć, mm, cenę biletu, biletu normalnego.
Normalnego. Dobra. E, czyli tak, ten bilet ulgowy jest ze zniżką trzydzieści siedem i pół procent, tak? Czyli będzie on kosztował po takiej zniżce, zniżce sto procent minus trzydzieści siedem i pół procent, to wychodzi nam sześćdziesiąt dwa i pół procent. Czyli sześćdziesiąt dwa i pół procent x to jest cena biletu ulgowego. No i mamy już cenę ulgowego, cenę normalnego i możemy ułożyć równanie. Czyli tak, dwa bilety normalne, czyli dwa razy x. Dodać jeden bilet ulgowy, czyli ten sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa i pół procent zapiszemy sobie już w ułamku, że to jest sześćdziesiąt dwa i pół setnych x i to za to wszystko zapłacili sto dwadzieścia sześć złotych. No to dodajemy, mamy tak, dwa, dwa x plus sześćdziesiąt dwa i pięć setnych, czyli tak, dwa x dodać sześćdziesiąt dwa i pół setnych, to mamy, czyli tak, dodajemy x, to wychodzi nam dwa sześćdziesiąt dwa i pół setnych x, to się równa sto dwadzieścia sześć, tak? Zamienimy sobie na ułamek yy, niewłaściwy, po prostu żeby nie mieć takiego mieszanego. Czyli tak, to będzie sto razy dwa to dwieście plus sześćdziesiąt dwa i pół, to mamy dwieście sześćdziesiąt dwa i pół setnych x, to się równa sto dwadzieścia sześć. Czyli żeby obliczyć x, dzielimy przez ten ułamek, czyli x to się równa sto dwadzieścia sześć. Żeby podzielić liczbę przez ułamek, to mnożymy przez jego odwrotność, czyli sto dwadzieścia sześć przepisuję i mnożymy przez odwrotność, czyli razy sto, dwieście sześćdziesiąt dwa i pół. Czyli x to się równa, ja tutaj już kalkulatorem obliczę, sto dwadzieścia sześć razy sto podzielić przez dwieście sześćdziesiąt dwa i pół. Wyszło mi równe czterdzieści osiem złotych. Czyli obliczyłyśmy cenę biletu normalnego. Dobrze, zadanie czternaste. Cenę biletu podniesiono o czterdzieści procent, a po kilku miesiącach obniżono o piętnaście procent i można go było kupić za siedemset czternaście złotych. Ile kosztował ten rower na początku? Dobrze, no to możemy sobie oznaczyć, że x to będzie cena roweru yy, początkowa.
Czyli ta, której szukamy. Początkowa. Dobra. I teraz tak, cenę musimy podnieść o czterdzieści procent. Czyli ja sobie tutaj tak napiszę, plus czterdzieści procent tej ceny, tak? Tego x. Czyli jak dodamy czterdzieści procent, to będziemy mieć teraz nową cenę sto czterdzieści procent, czyli ja napiszę od razu w ułamku sto czterdzieści setnych x. To jest nasza nowa cena. Teraz wiemy, że ją obniżamy o piętnaście procent. piętnaście procent z tej nowej ceny, czyli zostanie nam co? osiemdziesiąt pięć setnych, czyli osiemdziesiąt pięć procent z właśnie tej ceny, czyli razy sto czterdzieści setnych x, tak? Czyli tutaj mamy cenę po pierwszej podwyżce i teraz tą cenę obniżamy o piętnaście procent i wychodzi nam taka. I teraz wiemy, że po tej podwyżce i po tej obniżce, y, można go było kupić za siedemset czternaście złotych, czyli właśnie całe to równa się siedemset czternaście złotych. No i musimy teraz rozwiązać to równanie, czyli co tutaj nam się zera skrócą. Hmm, może obliczymy kalkulatorem osiemdziesiąt pięć razy czternaście dzielić na tysiąc. To mam jeden przecinek dziewiętnaście x, to się równa siedemset czternaście. Czyli x to się równa siedemset czternaście podzielić na jeden i dziewiętnaście setnych, to mamy równe sześćset. I to jest odpowiedź. Zadanie piętnaste. W pewnej fabryce wyprodukowano sześćset sztuk talerzy w ciągu czterdziestu dni, realizując dwadzieścia procent zamówienia. O ile procent należy zwiększyć dzienną produkcję, aby w ciągu następnych stu dwudziestu ośmiu dni zakończyć realizację zamówienia? No dobra. Czyli mamy tak, wypiszmy sobie takie dane, że co sześćset sztuk wyprodukowali w czterdzieści dni i to stanowiło dwadzieścia procent zamówienia. I musimy obliczyć, o ile procent należy zwiększyć dzienną produkcję, aby w ciągu następnych stu dwudziestu ośmiu dni zakończyć realizację zamówienia. No dobrze, czyli tak, wiemy, że sześćset sztuk to było dwadzieścia procent zamówienia, tak? Całe zamówienie to możemy sobie oznaczyć x-em, czyli tutaj będzie dwadzieścia procent x, czyli dwadzieścia procent zamówienia, tak? Czyli, y, możemy sobie obliczyć, ile wynosiło całe zamówienie. Czyli tak, wiemy, że dwadzieścia procent x to jest sześćset sztuk, czyli równa się sześćset. No to zamieniamy sobie na ułamek zwykły, czyli dwadzieścia setnych to jest sześćset. Tutaj nam się skróci. Żeby obliczyć x, to co dzielimy przez dwie dziesiąte, czyli x to się równa sześćset razy odwrotność tego ułamka, czyli razy dziesięć drugich, e, czyli po prostu sześćset razy dziesięć na dwa to jest pięć, czyli trzy tysiące, tak? Czyli tyle sztuk Yy, czyli to jest całe, tyle sztuk to jest całe zamówienie. Dobra. I teraz musimy obliczyć, czyli tak, zostało im do wyprodukowania w takim razie ile? trzy tysiące odjąć sześćset złotych, tak? Czyli dwa tysiące czterysta sztuk muszą jeszcze dorobić. I te dwa tysiące czterysta sztuk, dwa tysiące czterysta, muszą zrobić przez sto dwadzieścia osiem dni, tak? Czyli podzielić na sto dwadzieścia osiem i obliczymy, ile powinni robić w ciągu dnia. Czyli tak, dwa tysiące czterysta na sto dwadzieścia osiem to mamy osiemnaście siedemdziesiąt pięć. Ok. Teraz obliczmy, ile, y, teraz produkowali na dzień. Czyli wiemy, że sześćset sztuk zrobili w czterdzieści dni. Czyli sześćset na czterdzieści, sześćdziesiąt na cztery, czyli robili piętnaście sztuk dziennie, tak? Czyli muszą robić teraz tyle, a robią tyle. No i musimy obliczyć, o ile więcej, e, tak, o ile właśnie procent trzeba zwiększyć tę produkcję. Czyli co? Wiemy, że muszą, e, musimy zwiększyć o e, osiemnaście siedemdziesiąt pięć minus piętnaście to jest trzy siedemdziesiąt pięć, tak? Czyli o tyle sztuk. Czyli teraz liczymy, jaki to jest procent. trzy siedemdziesiąt pięć z piętnastu, bo właśnie tą, yy, to piętnaście jakby chcemy zwiększyć, tak? Yy, czyli i na procenty razy sto procent to się równa yy, trzysta siedemdziesiąt pięć podzielić na piętnaście to się równa dwadzieścia pięć procent. I to jest odpowiedź. Zadanie szesnaste. Firma Fart w dwa tysiące ósmym roku sprzedała dwadzieścia tysięcy dębowych beczek, a w dwa tysiące dziewiątym roku aż trzydzieści sześć tysięcy. O ile procent więcej beczek sprzedała ta firma w dwa tysiące dziewiątym roku w porównaniu z rokiem dwa tysiące ósmym? Czyli tak, zawsze jak mamy takiego typu zadanie, najpierw musimy obliczyć w ogóle w, nie w procentach, jaka jest różnica między, tutaj akurat mamy między sprzedażą w dwa tysiące ósmym a sprzedażą w dwa tysiące dziewiątym. Czyli co? Różnica będzie wynosiła trzydzieści sześć tysięcy minus dwadzieścia, czyli wyszło nam szesnaście tysięcy. No i teraz chcemy obliczyć, jaki to jest procent. E, czyli tak, szesnaście z czego? E, pytają nas, o ile procent więcej, czyli więcej od dwudziestu tysięcy, tak? Czyli szesnaście dwudziestych razy sto procent to się równa, tu nam się zera skracają, czyli wychodzi nam sto sześćdziesiąt drugich, czyli to się równa osiemdziesiąt procent. Odpowiedź C. Zadanie siedemnaste. Na rysunku przedstawiono wyniki sprzedaży ołówków i długopisów w sklepie papierniczym Stalówka. Z rysunku wynika, że ołówków sprzedano I odpowiedzi mamy w procentach, o ile mniej. No dobrze, czyli tak samo. Ołówków sprzedano, widzimy dwieście dwadzieścia pięć. Długopisów trzysta. Czyli najpierw liczymy ich różnicę. Czyli trzysta minus dwieście dwadzieścia pięć to się równa siedemdziesiąt pięć. I teraz tą różnicę liczymy, jaki to jest właśnie procent, tak? O ile będzie mniej procent niż długopisów. Czyli tak, siedemdziesiąt pięć i właśnie pytają nas mniej niż długopisów, czyli siedemdziesiąt pięć z trzystu liczymy. siedemdziesiąt pięć trzysetnych razy, razy sto procent. Czyli tu nam się ładnie skraca. siedemdziesiąt pięć na trzy to dwadzieścia pięć procent. Odpowiedź D. Zadanie osiemnaste. W pierwszym dniu wyprzedaży sprzedano siedemdziesiąt procent bluzek, a drugiego dnia sześćdziesiąt procent pozostałych bluzek. Do sprzedania jest jeszcze trzydzieści sześć bluzek. Ile bluzek sprzedano podczas dwóch dni wyprzedaży? Czyli tak, zadanie osiemnaste. Przyjmiemy sobie za x, że to będzie początkowa ilość bluzek, tak? Czyli przed wyprzedażą. Początkowa, początkowa ilość bluzek. I teraz tak, w pierwszym dniu sprzedano siedemdziesiąt procent bluzek, czyli jakbyśmy tak sobie odejmowali, tak? siedemdziesiąt procent tego x. Czyli ile nam zostanie? Zostanie nam trzydzieści procent x, tak? To zapiszemy sobie już w ułamku zwykłym trzydzieści setnych x. Tyle mamy po, e, po pierwszym dniu wyprzedaży. Teraz, drugiego dnia, jeszcze, e, jeszcze się sprzedało sześćdziesiąt procent pozostałych bluzek. Czyli co? sześćdziesiąt procent tych bluzek, tak? Czyli zostanie nam czterdzieści procent, czyli czterdzieści setnych z właśnie tych bluzek, czyli razy trzydzieści setnych x. I teraz wiemy, że właśnie yy, po pierwszym dniu wyprzedaży i po tym drugim zostało trzydzieści sześć bluzek, czyli i teraz wiemy, że po pierwszym i dniu, drugim dniu wyprzedaży zostało jeszcze trzydzieści sześć bluzek. My tutaj właśnie obliczaliśmy ile tak, ile zostało po pierwszym dniu, to tyle zostało. Tutaj mamy właśnie ile zostało po drugim, tak? Czyli wiemy, że to równa się trzydzieści sześć. No i mamy takie proste równanie, czyli tak, tu nam się zera skrócą. E, czyli tak, w liczniku mamy cztery razy trzy to dwanaście, w mianowniku dziesięć razy dziesięć to sto, e, czyli dwanaście setnych x to się równa trzydzieści sześć, tak? Czyli x to się równa trzydzieści sześć razy odwrotność, bo tutaj dzielimy przez ten ułamek, tak? Przez dwanaście setnych, czyli tutaj mnożymy przez jego odwrotność, tak jak było wcześniej w zadaniach. Czyli to się równa, dwanaście z trzydzieści sześć nam się ładnie skraca, tutaj trzy, tutaj jeden, czyli x to się równa trzysta. Czyli na początku było trzysta bluzek. Dobrze, i my mamy teraz y, Yy, obliczyć, ile bluzek sprzedano podczas dwóch dni wyprzedaży. Bo my mamy tak, obliczyliśmy, ile ogólnie ich było, tak? Czyli co? Wiemy, że zostało ich po wyprzedaży trzydzieści sześć. Czyli yy, trzysta minus trzydzieści sześć to będą właśnie te sprzedane, tak? Czyli wychodzi nam dwieście sześćdziesiąt cztery. I zadanie dziewiętnaste. Na początku lekcji nieobecni uczniowie stanowili dwadzieścia procent uczniów całej szk-, całej klasy. Po kilku minutach przyszli Staszek i Mirek, wówczas nieobecni stanowili jedną siódmą całej klasy. Ile uczniów liczy ta klasa? Czyli co, za x możemy sobie przyjąć liczbę uczniów w klasie, tak? Całej klasy. I teraz tak. Wiemy, że na początku lekcji nieobecni uczniowie stanowili dwadzieścia procent uczniów całej klasy. No to piszemy. dwadzieścia procent uczniów całej klasy, czyli x, tak? My sobie od razu zamienimy to na ułamki zwykłe, bo nam będzie potem łatwiej liczyć, czyli dwadzieścia setnych x. To nam się skróci, czyli dwie dziesiąte x. I to są nieobecni, obecni na początku lekcji, tak? Teraz po kilku minutach przyszli Staszek i Mirek, wówczas nieobecni stanowili jedną siódmą całej klasy, czyli tak, nieobecnych mamy dwie dziesiąte x, tak? Od nich, znaczy do nich przychodzą Staszek i Mirek, czyli co nieobecnych będzie o dwie osoby mniej, tak? Czyli ci nieobecni, co byli na początku, jak odejmiemy dwie osoby, to wychodzi nam, że teraz stanowią jedną siódmą całej klasy, czyli jedną siódmą x, tak? No i mamy takie proste równanie, czyli co, x przerzucamy na lewo, liczby na prawo, czyli dwie dziesiąte x minus jedna siódma x to się równa dwa, bo zmieniamy znaki, gdy przerzucamy na drugą stronę. I teraz tak, żeby odjąć od siebie te ułamki, to musimy mieć wspólny mianownik, tak? Czyli wspólnym mianownikiem może być na przykład siedemdziesiąt. Czyli co, tutaj jakby mianownik pomnożyłam przez siedem, tak? Czyli licznik też muszę przez siedem, czyli będzie czternaście. Inaczej to robimy tak, że co, siedemdziesiąt podzielić na dziesięć to jest siedem, tak? Razy dwa to czternaście. Czyli czternaście siedemdziesiątych x odjąć. Tutaj mianownik powiększyłam dziesięć razy, czyli licznik też muszę dziesięć razy. Czyli jeden razy dziesięć to dziesięć x. Równa się dwa. czternaście siedemdziesiątych minus dziesięć siedemdziesiątych to są cztery siedemdziesiąte x, to się równa dwa. No to tutaj jest wiadomo mnożenie, tak? Czyli żeby obliczyć i samego x, to dzielimy przez cztery siedemdziesiąte, czyli x to się równa dwa razy odwrotność tego ułamka, tak? Czyli razy siedemdziesiąt czwartych. Tu nam się ładnie skraca, wychodzi nam siedemdziesiąt na dwa, a to się równa trzydzieści pięć. No i to będzie odpowiedź. Tyle jest uczniów w klasie, bo za x przyjęliśmy sobie liczbę uczniów w klasie, tak?